Witajcie, dzisiaj gościmy w zupełnie innym miejscu. Dzisiaj gościmy w Janczewie, gdzie mamy możliwość spotkania się z prezesem oraz zawodnikiem drużyny Zjednoczonych Jeniniec. Drużyna, która działa z własnej inicjatywy, która pokazuje, że można grać po prostu dla zwykłej przyjemności. Mały materiał za chwilę, a teraz na początek popatrzmy na kilka fragmentów z dzisiejszego spotkania. No i jest rzeczony prezes Zjednoczonych Jeniniec, kierownik, prezes, dyrektor, ojciec i chyba też był oczywiście zawodnik Kamil Kozłowski.
Kierownik.
Kamil, jak to jest być prezesem takiego klubu, który znajduje się oczywiście w A-klasie?
Kierownikiem.
Kierownikiem.
Prezesa mamy tam.
A czy jest prezes? Ja zrozumiałem, że ty jesteś...
Prezes jest.
Okej. Dobra, no to jak to jest? Jakie ty masz funkcje w zespole?
No moja funkcja, no jak to wygląda? Od dziecka jestem z tym klubem. Na dobre i na złe, jak to się mówi, tak? Kiedy przegrywamy, kiedy wygrywamy. No zawsze jest jakieś to hobby, tak? Moja funkcja jest taka, że no jakoś to musi się zazębiać, jak to w tej naszej A-klasie, tak?
Mhm.
Wszystko to musi jakoś funkcjonować, ktoś tym musi kierować. Mamy w tym sezonie 3, 4, 5 do 5 osób, które tym się zajęły. Jakoś to się zazębia, jakoś to funkcjonuje i
A jakie w ogóle wy macie plany, oczekiwania na każdy kolejny rozpoczynający się nowy sezon? Czy wy chcecie Próbować jednak awansować, czy raczej gracie dla samej przyjemności i gracie sobie na tym poziomie A-klasy i nie interesuje was specjalnie awans do kolejnego etapu rozgrywek?
Głównie chodzi o to, no jak ta A-klasa nasza wygląda. No to zwykłe hobby, tak? Każdy ma tam jakieś cele swoje. Naszym celem jest to, żeby tych dzieciaków jakoś zachęcić do grania, tak?
Mhm.
Mamy tych chłopaków 16, 17, 18 lat, tak? Jakoś cieszymy się tym wszystkim, że po prostu oni tutaj przychodzą. Oni są przy nas, nie mamy problemu ze składem. No wiadomo, tam umiejętności każdy ma jakie ma, tak? To nie wyciągamy tego na wierzch, nie szukamy jakichś zawodników, którzy mają po prostu jakieś zdolności, żeby im płacić pieniądze, tak? Tu wszyscy przychodzą z dobrego serca. Jest tych 18 zawsze na ławce, zdarza się tak, że i poza ławką jest parę osób, także
A trenujecie? Treningi normalnie odbywane są w ciągu tygodnia?
te treningi na dzień dzisiejszy są raz w tygodniu, ze względu na, wiadomo, finanse okrojone.
Okej.
Trening raz w tygodniu, mecz raz w tygodniu, także jakoś to funkcjonuje.
Jak to wygląda z budżetem? Czy wy się sami finansujecie, czy macie jakieś wsparcie na przykład ze strony gminy?
Tak, ze strony gminy tutaj musimy powiedzieć, że jest wsparcie, nie ma co mówić. <laughs> No jest jakieś tam wsparcie, tak? Jakoś to zazębiamy, mamy też sponsorów, którym też bardzo ładnie chciałbym podziękować w tym momencie, bo jest i powiększa się te grono sponsorów, partnerów. No nie narzekam.
Nie narzekacie. Dobra, Kamil, słuchaj, zaczęła się druga połowa dzisiejszego spotkania, więc wracaj do swojej jakby pracy, wspieraj swoją drużynę i życzę oczywiście zwycięstwa w dzisiejszym spotkaniu z Janczewem.
No i dzięki wielkie.
Dzięki bardzo.
Powodzonka również.
Nie fauluj, Mario!
Graj! Dobra, bij to na bok!
Wybij na bok, wybij! Wybij, wybij!
Ernest gra!
Próbuj krótko! Cały czas brakuje! Kogo?
Radziu! Radziu, 3 minuty jeszcze. Pięknie, nie?
Wejdę, wejdę to.
Na piłce.
Dajcie, dajcie dwóch.
Do tyłu jeden.
Dwóch dajcie. Dwóch nie wstanie.
Jarek.
Brawo. Jacek, dobra.
Żyj tylko w tej bramce, patrz od razu.
Jeszcze jeden, dobra, dobra, okej, okej. Dobra, tu jest,
Widzę! Tomek twoja!
Będzie uderzał!
Uderz!
Tam było tak.
Piłka, nie ty biegniesz znowu.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Biegamy w pole karne. Gramy jeszcze, co jest? A ile czasu? Kurwa, w broniu został, ty.
Bierz, bierz, Kamil, bierz, bierz! Bierz, bierz!
Jestem! Ej, spokojnie, pany! Zostaw Ada!
Kurwa, kurde.
Przód, Kamil, przód! Przód! Pomóż mu! Chodź ktoś tu do mnie! Patryk, Patryk! Jaro! Kurwa! Jest, jest!
Chodźcie tu, chodźcie tutaj! Chodźcie pany! Radziu, chodźcie!
Eleven nie, bo nie mam Eleven. Kanał Plus. Powodzenia.
No i mecz się zakończył. Gościmy kapitana Zjednoczonych.
Witam.
Pewne zwycięstwo 2-0 w sumie, bo tak naprawdę to dominowaliście. Tam chłopaki próbowali z Janczewa skonstruować jakieś okazje. Natomiast wynik końcowy się liczy, zła seria i passa przerwana.
No w końcu.
No właśnie, no właśnie. Jak to wygląda dalej? Jakie kolejne spotkania?
No jedziemy do przodu, teraz mamy pauzę akurat. Pauzujemy, mamy, sosny się wycofały, mamy tydzień przerwy, a później jedziemy do Kłodawy.
Mhm. Okej.
Powalczyć o punkty.
Kłodawa i to jest, która to już kolejka? Trzecia od końca?
Tak, trzy kolejki koniec.
Trzecia od końca. Jakie szanse na którą pozycję?
No liczymy, może uda się pierwszą piątkę.
Tutaj, ale to trzeba przyznać, że jednak kierownik zespołu czuwa, czwarta kolejka do końca.
Tak? A, możliwe.
<laughs> Także czuwa.
Zbyt zmęczony jestem, żeby pamiętać.
Dokładnie.
<laughs>
Przyszły sezon. Już jakieś plany macie?
Najważniejsze, żeby młodzi się rozgrywali.
Mhm. Jak to wygląda właśnie?
To jest dla nas priorytet.
Bo ty jesteś tym jednym z tych bardziej doświadczonych zawodników.
No tak.
Jak to wygląda z młodzieżą w klubie?
Mamy bardzo dobrą średnią wiekową, bo średnia wiekowa naszej kadry wychodzi 24 lata.
Mhm.
Ja mam 29 lat i jestem prawie, można powiedzieć, najstarszym zawodnikiem, więc to cieszy, że młodzież przyjeżdża, chce grać, chce trenować i mamy pełną kadrę, że ludzie nie mieszczą się w składzie.
No i kapitanem to jeszcze, tak? No właśnie, no właśnie.
Nie? O to chodzi, tak?
Zwróćcie uwagę, że was jest naprawdę sporo. Powiedz, jak to wygląda ze strony gminy. Czy gmina was wspiera?
Wspiera nas tylko finansowo. Raz do roku dostajemy na sezon pieniądze.
Mhm.
A tak nie mamy własnego boiska. Było troszkę było problemów z naszym boiskiem. Mieliśmy mieć obiecane szatnie, tej szatni nie mieliśmy.
Mhm.
W końcu zabrali nam licencję. I musimy grać wszystkie mecze na wyjeździe, można powiedzieć. Gramy na boisku GKB Bogdaniec, ale to jest tak, jakbyśmy grali na wyjeździe.
Czyli nie ma żadnej szansy, żebyście mieli jakiekolwiek boisko?
Naszego boiska tego już nie da rady odzyskać. Jest plac, ale niby miało być boisko, temat ucichł.
I nie mamy nic jak na razie.
To smutna sprawa tak naprawdę, wy, że sami się organizujecie, sami funkcjonujecie, dostajecie jakieś wsparcie od gminy, ale to pewnie nie jest też wszystko, co nam...
Tak, dużo też dajemy naszych pieniędzy, który każdy, który ma rodzinę, a jeszcze daje dodatkowo na klub pieniądze, tak? Tak samo młodzi mamy puszkę i dają po 5 zł, po 10 zł.
Mhm.
To cieszy, że nawet młodzi rzucają jakieś pieniądze, ale mówię, no ale jest ciężko finansowo.
Okej, dobra, idź odpoczywać, dzięki serdeczne.
Dobrze, dziękuję bardzo.